Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Peter i dziś będziemy instalować Windowsa osiem na takim oto dysku Seagate pięćset giga H D D. Aby zainstalować w ogóle system, musicie mieć bootowalnego pendrive'a. E, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak to zrobić, to napiszcie, ja zrobię poradnik, jak zrobić takiego bootowalnego pendrive'a. Wkładamy pendrive'a w port przy wyłączonym komputerze, to jest bardzo ważne. Wkładamy przy wyłączonym komputerze, uruchamiamy komputer. Dobra, lecimy, hop. Teraz tak, u mnie tu jest ten przycisk Delete. Czekamy. Widzicie, BIOS. Znaczy, takie coś się wyświetla. Jak klikam Delete, to klikajcie od startu najlepiej. Tutaj spamujemy jeszcze. Ok, jesteśmy w BIOSie. To jest teraz trzeba ustawić bootowanie, żeby zbootował nam z pendrive'a. Wchodzimy w zakładkę boot. Nie, to jest ta zakładka. Yy, hmm. Czyżby go nie wykrywał? Dobra. Channel Power. Nie ma tu pewnej zakładki, którą potrzebowałem. Dobra, więc robię cięcie. Podłączam pendrive'a jeszcze raz, żeby wam jeszcze raz tego samego nie pokazywać. Okej, jesteśmy z powrotem w BIOSie. Zobaczymy. Widzicie, jest hard disk device. Nie wykryło mi pendrive'a, czyli prawdopodobnie źle go włożyłem. Podpiąłem go na tył, będzie lepiej. Teraz musicie... Tu mamy SATA trzy M, to jest, to jest dysk SATA, na którym będziemy instalowali Windowsa w tym miejscu. I tutaj się powinno znaleźć U S B Kingston da, Data. Nie wiem, co to jest ta. Dobra, mniejsza o to. Robimy tak. Załączamy, klikamy Enter. W tym momencie mamy ustawione bootowanie z pendrive'a. Klikamy Escape, Exit i Exit and Save. OK. Więc w tym momencie komputer nam się restartuje. Teraz czekamy, aż instalator rozpocznie pracę. A tutaj nad moim komputerze to może chwilę potrwać, więc widzimy się za chwilę. Dobra, instalator zakończył pracę, słuchajcie. Także wybieramy język, w którym chcemy zainstalować Windowsa, który chcemy mieć, format godziny i typ klawiatury. Ja tu wszystko już mam wybrane, daję dalej. I wielki, piękny przycisk zainstaluj teraz.
No i tu instalator rozpoczyna pracę. I tak jak mówiłem, on będzie sobie tą pracę długo rozpoczynał. Uwaga, w tym miejscu będziecie mi, yy, instalator rozpoczyna pracę. U mnie to będzie trwało dosyć długo, jednakże u Was może to trwać dużo, dużo krócej. Wszystko zależy od Waszego komputera. Ok. Gdy instalator skończy rozpoczynać pracę, wyskoczy Wam okno, w którym będziecie musieli wpisać klucz licencyjny. Akceptujemy, dajmy dalej. I standardowo. Mamy dysk. Uwaga. Jeśli będziecie mieli problem, miałem taki problem już, że partycja była, miała zły format. My potrzebujemy N T F S. Wtedy usuwacie sobie partycję. Ja to w tym przypadku też zrobię. Usuń. OK. I jest nieprzydzielone miejsce. I tworzycie nową. Zastosowujecie. Dajecie się zastosuj. OK. Czekacie chwilę. On Wam tworzy nową partycję. Ja to robię w tym momencie tylko po to, żeby Wam to pokazać. Uwaga, jeżeli macie coś na tym dysku, to zgrajcie sobie te dane. Bo w momencie, kiedy Wy to sformatujecie, usunie, czyli usuniecie partycję, już wtedy Wam znikają dane. Jeżeli sfor-, sformatujecie też, też Wam znikną dane. Ok. Gdy już wszystko Wam się zrobi, to macie zastrzeżoną przez system na dane systemowe i tu macie całą partycję, na której będziecie mogli przechowywać dane. Ok, klikacie dalej. I w tym momencie kopiuję Wam pliki systemowe. I teraz o, przygotowuję Wam teraz dysk do instalacji. Pliki zostały skopiowane. Uwaga, w tym miejscu komputer Wam się uruchomi ponownie. Macie ładowanie paska, możecie go nie ruszać w ogóle. Was przy tym w ogóle nie musi być w tym momencie, ale pokazuję Wam to, żebyś jak zostaniecie jednak przy tym komputerze, żebyście się nie bali. On się uruchomi ponownie automatycznie i będzie kontynuował instalację systemu. Zaraz to zobaczycie właśnie. Czekamy chwilę. Uwaga, czasami może być tak, że gdy komputer Wam się uruchomi ponownie, zbutuje Wam z pendrive'a, a powinien zbutować z dysku. W takiej sytuacji Wy wyciągacie tego pendrive'a i uruchamiacie komputer ponownie, nie bójcie się, nic tam się nie da zepsuć. Jeśli coś zepsujecie, chociaż wątpię, zróbcie, zróbcie od nowa wszystko. Zacznijcie od początku, od bootowania, sformatujcie te, usuńcie partycję, formatujcie i wszystko jeszcze raz, jakbyście mieli nowy dysk w, te, w tym momencie. Jak widzicie, w tym przypadku komputer mi zbutował z pendrive'a. Uwaga, co robimy? Już Wam pokazuję. Prosty, szybki poradnik. Tak. Wyłączamy dziada. pięć sekund trzymamy spokojnie. Uwaga, on się wyłącza. Ech, ja pendrive'a mam tutaj z tyłu podłączonego, tak żebyście nie zobaczycie tego za bardzo. Ok, ja go wyciągam. Pendrive wyciągnięty. Palicie gada.
Pali się, dobra. Wiem, że na pajączka mam wszystko, ale cóż, bywa. Na stanowiskach testowych tak jest. I z tego dziada on już nie zbutuje, nie ma opcji. Dobra, uruchomienie takie samo. Czyli wszystko jest git. Czyli system już się znajduje ogólnie na tym. Teraz zostaje tylko wstępna konfiguracja, doładowanie niektórych plików. Dobra, zabieramy się za konfigurację. Teraz nazwa komputera. Jaką chcecie mieć nazwę, taką wpisujecie. Zakończ. Macie finalizowanie ustawień. Ok, jeżeli byście mieli też jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Pytajcie jak najbardziej. Ja się staram odpowiadać na wasze pytania. Trwa konfigurowanie. Jeszcze tylko chwilę poczekamy. Zaczynamy. I witam Was na pulpicie Windowsa dziesięć.